dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w pokoju numer sześćdziesiąt dziewięć znajdującym się w budynku przy ulicy Gołębiej czternaście została odnaleziona niewielka oprawiona w czarną płócienną okładkę książeczka, która zawiera szczegółowe opisy trzynastu bestii wraz z ilustracjami. Brak jakichkolwiek informacji, które pozwoliłyby na identyfikację zarówno autora, jak i wydawcy. Rozmowy z osobami pracującymi w jednostce zajmującej rzeczony pokój również nie dostarczyły żadnych danych na temat tajemniczego znaleziska. Książkę nazwano bestiariuszem performatycznym, odnosząc się w ten sposób do miejsca jej odnalezienia. Ze względu na zły stan techniczny książki zdecydowano się na umieszczenie jej w zamkniętym archiwum Biblioteki Jagiellońskiej. Wcześniej jednak zarejestrowano odczyty poszczególnych opisów i skopiowano towarzyszące im ilustracje. Mimo wielu kontrowersji władze zdecydowały się na upublicznienie wszystkich nagrań. Istnienie opisanych w książce bestii do dzisiaj nie zostało udowodnione i pozostaje kwestią sporną.